Witajcie z tej strony Cichy pięć dwa pięć. Mamy tutaj osiemdziesiąty szósty numer Trabanta. Jak widzę po częściach będziemy montować części przyczepy, więc otwieram tutaj i zobaczymy, co mamy w gazetce i jak wyglądają części.
Zacznijmy od gazetki. Trochę taka zmiętoszona, ale to już mniejsza o większość. Tradycyjnie mamy instrukcję budowy modelu, tylne siedzenie przyczepy kempingowe i poduszki. Relacja zdjęciowa. Jak zwykle zdjęć dosyć sporo, szczegółowo. O, i mamy postępy składania. Tak będzie nam to wyglądało. I potem mamy historię Trabanta, artykuł pod tytułem Artysta, który postawił Trabanta na nogi. Tworząc swoje dzieło, czeski artysta zareagował na dramatyczne ucieczki wielu obywateli z N R D. Także taki dziwny pomnik powstał. Pomnik, czy to jakieś coś tam, nie wiem. No dobrze. I później mamy właśnie cały czas o tym dziele. Nawet dwa takie podobne. Odlew z brązu odporny na warunki atmosferyczne zastąpił oryginalną rzeźbę w dwa tysiące pierwszym roku. No i artykuł z cyklu Nostalgia, przybory szkolne, czyli chińskie marzenia. Właściwie wiele się nie zmieniło w tej jakże istotnej kwestii. Chińczyki trzymają się mocno. Tyle, że za produkty, które teraz nieco pogardliwie nazywamy chińszczyzną, dzieci z P R L dałoby się pokroić, bo weźmy takie przybory szkolne. Te takie kredki świecowe, pamiętam. Te kredki i pachnące gumki do ścierania. No ale mniejsza o to. Na okładce mamy to, co będzie w numerze osiemdziesiątym siódmym, czy będziemy uzbrajać szkielet Trabanta i dostaniemy przedni lewy błotnik. Teraz otworzę części. Zobaczymy, jak tam nam się to tutaj prezentuje. No i mamy takie elementy dwa, tutaj plastikowe, twarde, śrubki C P i B P. Także tak to wygląda nam numer osiemdziesiąty szósty. Zatem zapraszam do obejrzenia relacji z montażu tychże części.
I w ten oto sposób wyglądają części zmontowane z tego osiemdziesiątego szóstego numeru. Mamy przymocowane już tutaj siedzonka. Widzimy, że zabiera, nabiera nam to tutaj kształtu w ten sposób.
Tutaj jedynym problemem, jaki był, to dwie śrubki, które powinny być B P tutaj i tutaj na rogach. Po prostu nie trzymały. Kręciłem odrobinkę grubsze śrubki D P i wszystko jest ok. Także taki jedyny problem, który tutaj napotkałem. Także tak przebiegł montaż. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie relacji z montażu części przyczepy do naszego Trabanta numeru osiemdziesiątego szóstego i zapraszam do oglądania następnych. Pozdrawiam, trzymajcie się. Cześć!